Kolejny artysta, wielokrotnie występujący na tej scenie podczas pikniku Fundacji Dunajec.
Wystąpi przed nami Marcin Joneczko. Mieszka w Kętach. Ukończył szkołę muzyczną pierwszego stopnia dla niewidomych i słabowidzących w Krakowie, w klasie organów. Marcin kocha śpiewać i grać. Zresztą to właśnie Państwo zobaczą na scenie. Jeszcze chyba nigdy nie było tutaj takiego wokalisty, który zaraził nas taką energią podczas śpiewania. Muzyka to jest jego pasja. Jak sam kiedyś powiedział, muzyka to całe moje życie. Zresztą to właśnie Państwo usłyszą w jego wykonaniu. Jest laureatem wielu konkursów, w tym międzynarodowych. Nagrał dwie płyty. Pierwszą z Fundacją Cantitu, a drugą z zespołem Allegria. Marcin kocha każdy rodzaj muzyki, o czym niebawem będą Państwo mogli się przekonać, gdyż przygotował kilkanaście utworów, które podzielimy na trzy tury, które są przykładami właśnie muzyki z różnych kategorii. Pierwszym utworem, który Marcin wykona, będzie utwór Violetty Villas, List do matki.
Mam nadzieję, że Marcin się nie pogniewa, że za chwilę zaśpiewa, a ja Państwu powiem, że możemy się tu spotkać, możemy się wspólnie bawić, możemy świętować poniekąd urodziny naszej fundacji, kolejne, bo to już niedługo 15 sierpnia, już jest kolejna, czwarta rocznica w przyszłym roku. Pamiętajcie Państwo, oczekiwać, szukać na stronach naszej fundacji, na stronach internetowych okrągłej piątej rocznicy powstania Fundacji Dunajec, Pomoc Polakom na Kresach, która tak naprawdę ma za zadanie tylko was pobudzić, bo to nie my pomagamy, to wy pomagacie. Wszyscy pomagamy tutaj tym, którzy tej pomocy oczekują od nas. A w sposób szczególny chcemy podziękować za nasze wsparcie dla nas pani Renacie Jandurze, panu Zbigniewowi Surowiakowi z tawerny Przystań Tu, ze Sromowców Niżnych, tam kawałek dalej, w tamtym kierunku. Serdecznie zapraszamy. Pani Joli Wacław ma stoisko w Krościenku, również serdecznie zapraszamy do odwiedzenia tego stoiska. Pani Lucynie Wolskiej z Żeglugi i Turystyki Biała Dama. Serdecznie, każdy, kto chciałby się przepłynąć po Zalewie Czorsztyńskim, może się tam zgłosić. A teraz przed wami niespotykany, niebywały artysta Marcin.
Witam Państwa serdecznie, Sromowce Niżne, witam Was! Do Ciebie, mamo Violetty Villas. Jedziemy.
Mamo, smutno tu i obco, drzewa inne rosną i w ciszy nikt nie zna tu. Mamo, nie myśl, że się skarżę, żal mi tylko marzeń dziecięcych dni, moich dni. Widzę znów nasz dom, ciebie, mamo, w nim. Wspominam stary klon, ciemny i wysoki jak dym. O mamo, wołam twoje imię. Znowu jesteś przy mnie, jak za dawnych lat. Moi drodzy, zapraszamy wszystkich pod scenę, będziemy się wspólnie, wspólnie bawić. Widzę znów nasz dom, ciebie, mamo, w nim. Wspominam stary klon, ciemny i wysoki jak dym. O mamo, w sercu cię kołyszę, list do ciebie piszę. Ciemny jak ta noc, To nieprawda, mamo. Jutro wyślę inny list. Jest dobrze, mamo, tak jak miało być. A ty, mamo, śpi. Jeszcze noc dobrze śpi. O, mamo.
Wielkie brawa! Myślę, że każda mama chciałaby, żeby jej dziecko chociaż raz zaśpiewało tę piosenkę.
I przynajmniej tak dobrze, jak czynił to nasz artysta.
O tym to w ogóle nie mówię. Zresztą widać tutaj po całym towarzystwie, jakie było wzruszone. Kolejną piosenką, którą wykona Marcin, jest piosenka równie uroczego pana, czyli Marka Grechuty. Myślę, że to jest wykonawca, który jest znany między innymi z piosenki Nie dokazuj, a dzisiaj Marcin zaprezentuje Będziesz moją panią.
A żeby była pani panią, serdecznie zapraszamy tutaj. Mamy bardzo kolorowe warkocze. Możemy dla tej jedynej pani, dla której będziesz panią, wyczarować takiego pięknego kwiatka balonowego. Ewentualnie, jak tutaj poproszę właśnie palmę z małpką. Pewnie pani będzie zachwycona. A teraz Marcin. Serdecznie zapraszamy. Jeszcze raz gorące brawa dla niego.
Będziesz moją panią, Marka Grechuty. Jedziemy. Będziesz spychać kwiaty, będziesz się uśmiechać, będziesz liczyć gwiazdy, będziesz na mnie czekać. I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią. Będą ci grały skrzypce lipowe, będą śpiewały jarzębinowe drzewa, liście, ptaki wszystkie. Będę z tobą tańczyć, bajki opowiadać, słońce z pomarańczy w twoje dłonie składać.
I można tańczyć oczywiście. Tym razem panie proszą panów, bo widzę, że panowie się nie chwycą za.
Ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią. Będą ci grały nocą sierpniową, wiatry stronę barwą słońca będą śpiewały Śpiewały bez końca. Będziesz miała imię jak piosenna róża. Będziesz miała miłość jak jesienna burza. I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią. Naj, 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 naj.
Wielkie brawa. Proszę Państwa, tu jest coś dla ducha. Po lewej stronie widzimy serce Podhala, gmina Szaflary, pod koło gospodyń wiejskich w Szaflarach, pod czujnym okiem i przywództwem pani Lucyny Jarząbek.
Brawo!
W Borze, przepraszam, w Borze, dobra, dobra, no prezes, no ja jestem trochę stary i głuchy, to wiesz. A teraz serdecznie
Marcin buduje napięcie ogólnie. Powoli dojdziemy do piosenki, która rozbuja nas wszystkich, niezależnie od tego, czy siedzimy, stoimy, czy jesteśmy na stoisku. A teraz przed Państwem na razie coś troszkę spokojniejszego. Czerwone gitary, biały krzyż w wykonaniu Marcina.
bardzo refleksyjna piosenka.
Jedziemy. Kto zna słowa, może zaśpiewać, kto ma ochotę. Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc w niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisty dym, dróg przeputych róż, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad, wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny Rok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń, szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jakbyś sprzed lat, jak wspomnień ślad, wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły łzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ogromne brawa dla naszego artysty. Bardzo dziękujemy serdecznie, ale to nic się nie martwcie, to nie jest ostatni jego występ w dniu dzisiejszym.
Drodzy Państwo, tak jak zapowiadałam, było trochę spokojniej, więc czas trochę się pobawić. Na dworze jest zimno, może niekoniecznie mi tutaj na scenie, tak samo jak Marcinowi, ale u Państwa na pewno jest zdecydowanie chłodniej, dlatego warto teraz chociaż trochę się rozbujać. I pomoże nam w tym Marcin i piosenka Enej, Skrzydlate ręce.
Skrzydlate ręce zespołu Enej, moi drodzy, podnieście swoje skrzydlate ręce w górę i klaszczemy do rytmu! Jedziemy!
No proszę bardzo.
Urodził się, sam dzisiaj nie wie gdzie, nie widział słońca i nieba też. Ojciec był wrogiem, mamy nie znał, więc samotnie ciągle wita nowy dzień. Dlaczego ja tak Boga pytam się, naprawdę skrzydeł tak ja mogę mieć? Rozruszył ręce, chyba tego chcę, jego oczy mówią leć, śpiewamy! Hej, którego nocą pragniesz tak, jak ja to niebo to hej. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj. Hej, którego nocą pragniesz tak, jak ja to niebo to hej. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj. Moi drodzy, słowo sceniczne, zróbcie porządny hałas! Kolejny dzień, kolejna taka noc, kiedy pokochać go nie miał kto. A ile można modlić o ląd, który zapłonie, kiedy chciałby on. Za rany łzami śnią mu się, że jego dusza już umie latać. Rozszerzył ręce, chyba tego chce, jego oczy mówią leć. Hej, którego nocą pragniesz tak, jak ja to niebo to hej. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj. Hej, którego nocą pragniesz tak, jak ja to niebo to hej. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj. Zobacz, chłopaku, za sen oddałeś życie, a więc błagam cię, leć, bo już na ciebie też.
Drogie panie, zaciągnijcie tych swoich panów na scenę przed sceną, proszę bardzo.
Hej, skrzydlate ręce ma Bóg, oddał je tobie za ból.
Zobaczcie, nawet niebo przestało płakać nad nami.
Kłaniają się, abyś się założył już i poleciał kiedyś wymarzony hej, którego nocą pragniesz tak, jak ja to niebo to lej. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj. Hej, którego nocą pragniesz tak, jak ja to niebo to hej. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj. Na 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 na. Hej!
Głośne brawa jeszcze raz, spróbujmy. Zobaczcie to, co mówiłem przed chwilą. Nawet niebo przestało nad nami płakać, że się tak dobrze bawimy.
To działa.
A teraz piąty utwór. Specjalnie na moją zadyszkę chyba. Ha, ha, haczyk. Akurat.
Moi drodzy, zapraszamy wszyscy pod scenę. Zespół Akurat Ha Ha Haczyk. Lecimy!
Dyskoteka gra! Wszyscy śpiewamy! Dyskoteka gra! Teraz, moi drodzy, wszyscy śpiewacie! Dyskoteka gra! I jeszcze raz śpiewacie! Jedziemy! Zapraszamy do tańca! On wypatrzył dawno ją, stała za filarem, miała modne spodnie, bluzę modną i modny zegarek. Podszedł bliżej, przyjrzał się, tak to będzie ona wymarzona, cud kobieta, może nawet żona. Chłopak zdobył się na gest, skoczył po drabinki, jak to cudo rusza się, jaki kolor szminki. Teraz albo nigdy, myśli chłopak, już nie może. Juno baby, trzymaj drinka, czekam na zestrze, a na płycie w reflektorach widzi rozczarowanie, bo bez drinka był zegarek, bez pasków ubranie. Teraz wszyscy śpiewamy, moi drodzy. Dyskoteka gra. Jeszcze raz, moi drodzy. Dyskoteka gra. Dyskoteka gra. Moi drodzy, tańczymy! Kto z paskami spodnie nosi, hap, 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 na bluzie, robi często smutne oczy i smutną ma buzię. A czy myśli tajemnicza, smutnooka młodzież, czy z haczykiem ma obuwie i z paskami odzież. Tak, moi drodzy, śpiewamy! Dyskoteka gra. Dyskoteka gra. Dyskoteka gra. Super! Moi drodzy, zróbcie porządny hałas!
Naprawdę jest cieplej, jak się tańczy.
Dziękuję bardzo, zapraszam już wszystkich do drugiej części mojego występu.
Ogromne brawa, zobaczcie, jak cieplej się od razu zrobiło.